Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 na moim kanale. Jest to nowy sezon, powrót do przeszłości i zaczynamy karierę. Zapis numer 1 na łatwym, na Goldcrest Valley, także kontynuuj. Tutaj już mamy zrobioną postać, wszystko ładnie, pięknie. Z dodatkiem Platinum, coś tam możemy z Platinum zawsze sobie dodać i myślę, że będzie to jak najbardziej gites. Zobaczymy, jak to będzie też wyglądać. No teraz, jak słyszycie, trochę inaczej mnie słychać. Zobaczymy, myślę, że gdzieś do wakacji wleci ten mikrofon. Już chcę coś bardziej, że tak powiem, lepszego. Coś już na stałe. Myślę, że na parę lat, żeby mi starczyło. Zobaczymy, jak też będzie. Będę myślał nad tym. Powrót do przyszłości oczywiście będziemy się tutaj rozwijać, tak jak to się powinno normalnie rozwijać. Także no, jesteśmy tutaj. Nie chcę podstawowej wiedzy o grze. Widzimy, jest pick-up i ogólnie zrobiłbym sobie tylko głośniej dźwięki. I teraz tak. Musimy sobie tu pozmieniać. Nie wiem, czy nie będzie minimalnych szumów i to od razu zaznaczę, żeby to nigdzie automatycznie wyłączony. Ruch drogowy włączony, otwieranie roślin włączone. Stan nawożenia 1. Myślę, że będzie gites. Dobra, pierwsze co, jak widzicie, mamy oczywiście standardowo kombajn. Jest ciągnik z przyczepą, także tutaj nic nie będziemy, mi się wydaje, zmieniać. Na tym pierwszym odcinku. Chwilę pokosimy. Też odcinki myślę, że mogą być gdzieś po 20 minut. Coś tego typu, 15-20 minut, żeby to było. Będzie, myślę, spoko. 3 razy w tygodniu możliwe, że farming ten będzie. I tyle też na to. Zobaczymy, jak to też będzie szło. Myślę, że w poniedziałki, środy i piątki będzie właśnie farming i w niedzielę jakaś dodatkowa seria. Ale też zobaczymy. Też nie przesadzać z farmingiem, jak też te wyświetlenia będą z farminga szły. Jest słoma i nie wiem też, czy od razu nie wziąć jakby kredytu jakiejś prasy może, czy żeby coś dorabiać do tego. Tutaj w porównaniu do Farma sezonu trzeciego, jak wiemy, są pola proste, więc tutaj mogę sobie zawsze pracownika ustawić i raczej nie będzie zbytnio problemów, żeby coś tutaj wchodziło. Także no. Nigdy tutaj z tej mapy nie miałem sezonu. Tam live'y kiedyś były. Także no, nie wiem, czy tutaj sobie nie ustawimy pracownika najprawdopodobniej i chyba tak zrobimy. Niech tu leci pracownik. Tu mamy New Hollanda, którym sobie porobimy, a tu mamy ten i tu byśmy mogli ustawić rzepak, mi się wydaje, rzepak. Damy rzepak. Jest pomoc, jest. Na razie chyba tylko potem mi się wydaje, że są te liczniki motogodzin i albo ten case'ik pójdzie na sprzedaż, albo tamten case'ik pójdzie na sprzedaż. Także widać jest, aha, tu jak walnął pracownik, ale dobra. Odpalamy New Hollanda. Myślę, że zaczniemy robotę z kultywatorowaniem. Mógłbym wziąć od razu też siewnik, ale nie chcę też iść od razu w jakieś większe tutaj maszyny na gospodarstwie, tylko też bym poszedł od razu w jakieś zwierzęta. Zobaczymy, jak to też będzie wychodzić. Myślę, że jak najbardziej będzie to spoko, żeby takie tutaj rzeczy robić. Także no. Wszystko się okaże w praniu. Z takich jeszcze informacji. Ta aktywność, w sumie brak tej aktywności na kanale pojawił się ze względu na to, że nie miałem czasu. W sumie też byłem trochę zajęty treningami. W sumie dalej mam te treningi, ale też stwierdziłem, że tego YouTube'a jakoś tam mogę ogarnąć. Też akurat jeszcze po 18 jestem. Wtedy był okres, gdzie miałem 18 i teraz w sumie jeszcze zacząłem prawko. Także wiecie, trochę się rzeczy pozmieniało. Teraz w sumie do szkoły wracamy ze zdalnego, bo ja jeszcze teraz, jeszcze ten tydzień będę miał zdalne. Ale też na jakby miesiąc wracamy, ja w wakacje idę do roboty. Więc też zobaczymy, jak to się ustali. Będę raczej na pracy dwuzmianowej. Także no, wszystko się okaże. No i myślę, gdzieś koło wakacji ten mikrofon wleci. Myślałem nad Blue Yeti, najprawdopodobniej będzie to Blue Yeti. Zawsze chciałem mieć Blue Yeti i Blue Yeti myślę, że wpadnie w moje ręce. No i z 17 będziemy lecieć, 19 nie wiem. Zobaczymy, jak z tym sezonem będzie, czy jakiś będę miał pomysł na jakiś sezon 19, czy też będziemy czekać na nowego farminga, bo tak właśnie przez ten czas, jak mnie nie było, to wyszedł trailer farminga, taki krótki, ale będzie właśnie no. Farming ma wyjść w 2022 w czwartym kwartale, czyli pod koniec roku. Z prostej matematyki będzie to październik, listopad lub też grudzień. Także myślę, że może być to gdzieś listopad, mi się wydaje, połowa listopada.
Więc zobaczymy. Do tego czasu myślę, że ta seria będzie tutaj na kanale gościła bardzo często. Też mam plany na inne serie, więc na spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Możliwe, że w tą niedzielę już leci Pure Farming 2018, bo też chciałem właśnie, jak wcześniej mówiłem na odcinkach wcześniej, że będę chciał zrobić takie jakby porównania starych symulatorów. Czyli po parę odcinków z tych symulatorów, które są konkurencją farminga, żeby wiecie, tutaj też zaprezentować. Tylko że Pure Farming myślę, że to będzie dłuższa seria, gdzieś 20 odcinków nawet. To jest też moim zdaniem najciekawsza gra z tych konkurencji. Choć jeszcze jest, wiesz, jeszcze jest właśnie Cattle and Crops, więc wszystko się okaże, zobaczymy, jak to też będzie wyglądać. No i też myślę, że jakieś vlogi od czasu do czasu w wakacje wpadną. Wszystko się okaże, jak to będzie wyglądać. Także no na razie od jakby... A, jeszcze usunąłem Discorda, tak, i w sumie tylko z tych... W sumie sprawdźcie opis, bo jeszcze go nie robiłem, więc zobaczymy, co tam w opisie umieszczę. Pewnie Instagram. Na tym Instagramie jeszcze coś tam będę publikował. A poza tym to nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Także no. Fanpage'a raczej też nigdy jakoś do tego fanpage'a nie przywykłem i raczej już nie przywyknę, więc stawimy na Discorda, no tutaj umarł, więc stwierdziłem, że go usunę. Ekipa też, do ekipy już nie przyjmujemy, z chłopakami siedzimy sami i może coś tam z CSK czas do czasu wleci na kanał, bo myślę, że to też będzie w miarę spoko jak najbardziej, żeby takie coś zrobić. Czas do czasu jakiegoś CSK nagrać. Także no. Nie wiem jak z dźwiękami, myślę, że będzie gites, bo też nagrywam to wszystko na jednej ścieżce, z tego względu, że jak słyszycie, mikrofon jest z HyperXów moich. Także no jeśli bym miał czekać na mikrofon, to jeszcze dłuższa przerwa by mogła być o 1,5 miesiąca, więc wolałem tutaj to tak zrobić. Także no, jak będzie mikrofon, to pewnie dostaniecie też w ten dzień, co przyjdzie, unboxing, więc na spokojnie. Myślę, że będzie wszystko ogarnięcie. Także no. No będę tutaj musiał się ratować pracownikami, ale też myślę, że jak 3 razy w tygodniu to dużo też nie będę robił poza odcinkami, tylko większość na odcinkach. No wiadomo, coś tam pracownicy będą robić za mnie. Jakieś misje mi się wydaje, może w następnym odcinku porobimy, czy coś tego typu. Wszystko się okaże, też pewnie odcinki będę w trakcie roku szkolnego nagrywał w soboty, czy coś. Pewnie to wszystko razem będzie. A taka seria na pewno mi ułatwi takie coś, także no.
We wtorki, czwartki i sobotę raczej odcinków nie będzie, myślę. Chyba że jakaś nadarzy się jakaś premiera gry czy coś jakiejś. Bo też się czaję, właśnie będzie farming, myślę. Wydaje, że będzie farming i chyba na FIFA się będę czaił, by pyknąć coś. Idziemy oczywiście do Case'ika. Nie wiem, który ma więcej motogodzin i na pewno do któregoś trzeba tutaj z ciągników założyć tura i mi się wydaje, że to będzie New Holland. Przyczepione jest, że to będzie New Holland, bo myślę, że pójdziemy albo w jakieś zwierzęta, albo w owce, albo w świnie. W krowy na razie nie, bo to też za dużo roboty mi się wydaje z tym będzie. Dobra, pracownika trzeba zwolnić, bo odwala maniany. Nie to. O Boże, przyczepy! O, już pierwszy fail, nie? Dobra, przyczepy nie wziąłem, zajebiście. Myślałem, że jest podczepiona, także... Dawno też w farminga nie grałem, w sumie od czasu, kiedy ostatni odcinek nagrałem z Grow Farma, nie grałem żadnego farminga. Tutaj powrót też do farminga. Także no. Też trochę przemeblowanie, bo też mam teraz jeden monitor, stwierdziłem, że ten drugi mi nie jest potrzebny. A też traciłem przez niego trochę FPS-ów. Także no. Dobra, case'ik może w sumie tu stać. W sensie ciągnik, no niech się wysypie z kombajnu. Będziemy przelatywać na dalej. Widzę, że nie zmieniłem dysku. Nagrywa mi na dysk systemem, bo widzę 52 giga mi zostało. Będę musiał tam podmienić w Actionie. By mi nagrywało na inny, inną jakby, no na inny dysk. Mam też dwa dyski. Także no. Dobra, i oczywiście niech wlatuje tutaj pracownik. Też myślałem nad jakąś serią z RPG-ów. Nie wiem, czy to nie wrócimy do Outlasta lub też Gothica 2. Wszystko się okaże w swoim czasie.
Bo myślę, że Gothica 2 byśmy mogli, ale tak samo też Outlasta, bo w tym roku też Outlast ma wyjść nowy. Ale nie wiem, czy się na niego skuszę, bo też mamy trochę serii do... Trochę gier do grania w planach, więc na spokojnie. No jako, że kanał się opiera głównie na farmingu, no to tego farminga oczywiście będzie najwięcej. Ole mi ci pracownicy hajsu zeżarli, ja pierdzielę. Znaczy mi... Czekajcie, bo tu musimy... Domyślne. To powyłączane musi być, o. I chyba przez to, bo więcej... Bo czekajcie, aż się tepnę. Tak, bo on nie brał. Sobie dokupywał nasion, debil. Także no. Spoko. Także dobra. Jedziemy dalej z kultywatorowaniem. Myślę, że będzie to gites. Zobaczę też, ile te odcinki będą się wstawiać, bo też ja wiadomo, ja jestem po formacie, też tutaj wszystko się poczyściło, więc zobaczymy też, jak będzie to szło. Także no. Mamy 13,5 minuty odcinka, także myślę, że ten pierwszy odcinek moglibyśmy sobie zakończyć. Widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek jest w piątek, także no jakby 48 godzin różnicy pomiędzy jednym a drugim odcinkiem. Myślę, że to było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.